Cześć, dzień dobry. Dziś przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym stycznia oraz lutego. Stwierdziłam, że nagram po prostu taki łączny film, co przeczytałam w styczniu oraz w lutym, ponieważ tych książek jest stosunkowo mało, ich jest dokładnie pięć. Więc troszkę bez sensu byłoby to dzielić na dwa filmy. Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o ilość tych książek, to ja jestem lekko zawiedziona po prostu. Niestety przez zastój czytelniczy przeczytałam tak mało jak na mnie, ponieważ ja w przeciągu ostatnich dwóch lat w miesiącu czytałam dwa razy więcej, czyli około dziesięć książek. Zacznę sobie może od książki, którą słuchałam w audiobooku. Jest to Baśniobór, część trzecia. Ja szczerze mówiąc nie planowałam czytać Baśniobór w najbliższym czasie. Myślałam, że to będzie jakoś za parę miesięcy, po prostu sięgnę po tą książkę. Ale e, kończył mi się abonament na Empik Go i stwierdziłam, że po prostu ta książka będzie idealnym wyborem, ponieważ na Legimi jej na przykład nie ma w audiobooku, a mi się bardzo przyjemnie słucha właśnie tej serii w audiobooku. Ten lektor jest po prostu idealnie dopasowany, naprawdę. Postaram się troszkę obgadać te książki, żeby tak bardzo ta recenzja była opisowa, może tak to ujmę, no bo jednak mała ilość książek, więc postaram się dać każdej wystarczającą uwagę. Co do Baśnioboru, no to ja oceniłam tą książkę na cztery gwiazdki. Tak samo oceniłam pierwszy oraz drugi tom. Uwielbiam bohaterów, uwielbiam fabułę i wszystko, co się dzieje w tej serii. Pomimo tego, że ta seria nie jest do końca w mojej kategorii wiekowej, no bo jest ona chyba dziewięć albo dziesięć plus, no ja jestem trochę starsza, no to mimo wszystko ja naprawdę świetnie się bawię właśnie poznając tę historię. Myślę, że nie będę się jakoś rozgadywała bardzo o fabule, ponieważ no to jest trzeci tom. Ja nie chcę też Wam spoilerować, jeśli po prostu chcecie zacząć czytać tą serię i tak dalej, i tak dalej. No ale mamy tu historię tych samych bohaterów, co w pierwszej i drugiej części, czyli Seta i, i Kendry. Tak, ja mam bardzo krótką pamięć do właśnie imion bohaterów, no ale cóż. Przechodzą takie zagmatwane historie, znowu są u dziadków, w ogóle ci dziadkowie i tak dalej są naprawdę wspaniali. Jeśli nie wiecie, o co mi chodzi, no to mamy tutaj dziadków Kendry i tego Seta i po prostu te dzieci jeżdżą do tych dziadków na wieś. I ich rodzice nie wiedzą, że właśnie u tych dziadków jest ukryty mm, Ukryty świat różnych stworzeń i właśnie w tym świecie Kendra i Seth y, przeżywają różne, no często szczęśliwe, ale też często kłopotliwe chwile. Są różne potwory, są różne stworzenia, które są również też dobre niektóre. Em, są różne em, krajobrazy właśnie w tym świecie. E, właśnie w tym świecie się w sumie to chyba głównie toczy akcja, ale też troszkę w szkole właśnie Seta i Kendry, bo e, też są właśnie problemy w tym świecie takim normalnym tych właśnie dzieciaków. No naprawdę super. Są różne stowarzyszenia, na przykład Stowarzyszenie Gwiazdy Wieczornej. Naprawdę to jest tak świetnie opisane, że jeśli ja bym była dzieckiem i przeczytała tą serię, to ja bym chyba po prostu pokochała czytać. Jeszcze Wam pokażę, są różne obrazki w książce i to też właśnie tak dodaje tego klimatu, no bo kurczę, jak dziecko sięgnie, no w sumie dziecko dziesięć lat, no dobra, to dziecko jeszcze, ale jak sięgnie e, właśnie jakiś czytelnik po tą książkę, to naprawdę e, te obrazki również dodają klimatu. Baśniobór przeczytałam w lutym. E, może sobie sięgnę po książkę, którą przeczytałam w styczniu. I to jest jedyna książka, którą przeczytałam w styczniu. No ale cóż. Jest to też książka, którą ja w sumie zaczęłam <laughs> i nie skończyłam. Ja byłam gdzieś... Kurczę. Może tyle? Może tyle przeczytałam? Coś takiego. Jakościowo ta książka była bardzo dobra, ja uważam. Oceniłam ją na cztery gwiazdki. To jest druga część, a w sumie to bardziej prequel do um, rodzin... nie rodziny Łgarzy. Byliśmy Łgarzami, tak. To jest tytuł pierwszej części, a to jest druga część. Jest to e, historia o rodzicach właśnie bohaterów z pierwszej części. Znowu mamy tutaj upalne lato, to jest thriller ogólnie młodzieżowy, ja bym powiedziała, że takie piętnaście plus, myślę, że tak na spokojnie. Mamy tutaj gęstą atmosferę, mamy oczywiście tutaj dzieciaków, bo są, dobra, nie dzieciaków, bardziej nastolatków już, którzy właśnie się tutaj pojawiają. Wydaje mi się, że oni są w tym samym wieku, co bohaterowie z pierwszej części. Tak mi się zdaje. Ja uważam, że pierwsza część, pomimo tego, że ja oceniłam te książki tak samo praktycznie, bo obie oceniłam na cztery gwiazdki, to uważam, że w pierwszej części plot twisty były bardziej takie mm, nieprzewidywalne. Tutaj było takie Takie było, bo było. Mam wrażenie, że to jest troszkę pisane na siłę, że po prostu czytelnicy oczekiwali tej książki, bo ta książka została napisana chyba dziesięć lat po tym, jak została wydana pierwsza część. No, ta jakość, pomimo tego, że pewnie autorka bądź autor, nie mam pojęcia, ten warsztat pisarski jakby poprawili pewnie na przestrzeni napisanych kolejnych książek, no to kurczę, ta historia jakoś albo mi nie siadła, albo po prostu jest lekko gorsza. Ale obie historie naprawdę bardzo polecam. Bohaterowie są dość dobrze wykreowani, ale mam wrażenie, że są oni niektórzy tacy monotonni, że na przykład jest grupka tych znajomych i oni niektóre cechy mają identyczne po prostu. I czasami, jeśli się po prostu nie wyobrazi dobrze bohaterów w głowie, to mogą się oni po prostu zlewać, mieszać czytelnikowi i to też mi się właśnie nie podobało. Ale ogólnie bardzo przyjemnie mi się czytało tą książkę, bo ten styl pisania jest super i też ma bardzo dużo rozdziałów ta książka, już Wam powiem ile. Ponad osiemdziesiąt, a stron ma no niecałe czterysta, więc tych rozdziałów jest naprawdę dużo, przez to chce się po prostu czytać tą książkę dalej. I ona też mnie troszeczkę, troszeczkę e, właśnie wyprowadziła z zastoju. No bo ja w sumie przeczytałam, dokończyłam w sumie czytać tą książkę praktycznie w trzy dni, no w trzy dni około. To był jakoś koniec stycznia. I naprawdę dość szybko, jak na dość duży zastój czytelniczy, przeczytałam tą książkę. Na pewno klimat jest tutaj kluczowy, bo klimat wakacji i ta gęsta atmosfera jest tutaj naprawdę bardzo charakterystyczna. Następnie jest Trust Me od Nikoli Czerwińskiej. Ja u Nikoli byłam. E, ogólnie Nikola jest przemiłą osobą, naprawdę. Ale jeśli chodzi o książkę, no to tutaj nie jest już tak kolorowo. Co do odczuć względem tej książki. Szybko się czyta. Szybko się czyta i to jest taki kluczowy właśnie plus. Również kluczowy plus I też dzięki nim oceniłam na tyle gwiazdek tą książkę, to jest to, że przez ten styl pisania łatwo się zapamiętuje y, fabułę. Ja oceniałam tą książkę na trzy gwiazdki. Podobnie w sumie oceniłam tą dylogię Y. Bohaterowie są po prostu y, głupi, żenujący, tacy bez charakteru. O, znaczy, ogólnie to jest opisane w sposób, że na przykład główna bohaterka jest opisana w taki sposób, że wydaje się, że ona po prostu ma dobry charakter, ale nie, ona nie ma dobrego charakteru. Główna bohaterka jest tak zmienna jak ja, gdy zastanawiam się, czy któryś raz z kolei iść do tej samej autorki, czy nie. Ja rozumiem, że ona miała trudne przeżycia. Trudne przeżycia, ale ogólnie te trudne przeżycia też nie są opisane w taki sposób dobry. Chodzi mi o to, że na przykład osoba, która doświadczyła takich rzeczy, może się czuć trochę urażona. Ja na przykład nie doświadczyłam tych rzeczy, a uważam, że bardzo to zostało płytko napisane. Ten charakter głównej bohaterki może się też kształtować właśnie tymi przeżyciami. Rozumiem, ale patrząc na innych bohaterów, na przykład e, tego Majka, chyba on miał, Majka, tak, Majka, no to um, on też nie jest za dobrze wykreowany. Przedstawię Wam zarys fabuły. Mamy Roxy, która jest w bardzo toksycznym związku z Timothy, Timothym, Timothym. Ten Timothy to w ogóle okropna postać. Nie lubimy go. Po prostu nie lubimy, co nie? On jest bardzo takim przemocowcem, no ale Roxy nie umie się właśnie uwolnić od tego związku, no bo wiecie, toksyczny związek nie jest aż tak trudno się z niego uwolnić, co nie? I to też jest tak przedstawione i za to, za to szanuję po prostu, że nie jest to tak napisane w taki sposób, że e, łatwo się uwolnić z niego, co nie? E, no, no. E, potem mamy Majka. Ach, Roxy szuka pracy. To jest pierwsza głupota napisana w tej książce, która przykuła moją uwagę. To jest takie głupie, Jezus Maria. Ja po prostu mm, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Dobra. Mamy Roxy, która szuka pracy. Wiecie, jak ona szuka pracy? Ogólnie to... Dobra, może inaczej. Ona szuka pracy, dlatego że nie chce po prostu się uzależniać od tego Timote- Timothy'ego i chce po prostu, no, zarabiać na siebie, bo głównie ten chłopak na nią zarabia, bo jest bogaty i tak dalej, i tak dalej. Znowu motyw bogatego chłopa. No ale dobra, niezwykłe. Trudno. Yy, mamy Roxy i ona szuka pracy tak, że po prostu wychodzi na miasto i próbuje znaleźć pracę.
To jest tak głupie. Ona nie ma dosłownie żadnego doświadczenia, ani nic, dosłownie. Ona sobie wychodzi na miasto i sobie myśli, że znajdzie pracę. I wiecie, co się dzieje? No znajduje tą pracę. Ona sobie idzie. No i Mike, czyli szef restauracji, wpada sobie na nią. Ona mówi, że ona szuka pracy. Bo on się jej zapytał, co, co robi i tak dalej. On takie do niej, no to masz szczęście, jesteś zatrudniona, jutro przyjdź do pracy. Przecież tak to nie działa. Ja nigdy nie pracowałam jeszcze, ale no tak na logikę, naprawdę na logikę to tak nie działa. Niektóre sytuacje po prostu były bez sensu, bo ten ciąg przyczynowo-skutkowy troszkę leży i kwiczy. To jest po prostu źle napisana książka. No, ten styl pisania ma dużo błędów. W sensie nie styl pisania. Książka ma dużo błędów, co nie? No, no i kurde, mnie, mnie to raziło w oczy, szczerze powiedziawszy. I jeszcze to, że jest to po prostu też um, związane z Roszpunką. Tak, z Roszpunką. To troszkę tak... Ten związek to trochę nie ma sensu z, roz, z Roszpunką, jakby... Nie wiem, kurde. Nie rozumiem chyba. Chyba bym nie poleciła. Niby to przeczytałam w jeden dzień, tą książkę, ale szczerze, szczerze, jeśli nie lubicie błędów w książce i głupich sytuacji oraz dużo przekleństw, no to to nie jest dla was książka. Ale jeśli chcecie coś, co szybko się czyta, to to jest dla was książka. Przechodzimy sobie do Mchy i paprocie będą naszym grobem. Tą książkę również miałam zaczętą jakoś pięćdziesiąt stron e, i właśnie dokończyłam. E, Ta książka jest naprawdę krótka, ale patrzcie, jak ona jest ślicznie wydana. Przepięknie. E, Ja w ogóle byłam u Hani Czaban. E, Hania jest naprawdę super osobą. Super jest, przysięgam. I ja tylko czekałam, aż właśnie dokończę tą książkę i tak dalej. Pierwsze około pięćdziesiąt albo sto stron, no początek, jest taki troszkę nudnawy, ale nie zraźcie się do tej książki po właśnie początku jej, bo naprawdę potem to się bardzo rozkręca i te tajemnice, ta gęsta atmosfera jest tak wyczuwalna, jest tak, tak dobrze napisana ta książka, że przysięgam, spodoba Wam się.
Jeśli lubicie thrillery młodzieżowe yy, i na przykład lubicie twórczość Marty Bijan, która właśnie napisała polecajkę do tej książki, to to jest książka dla Was. Ja oceniłam ją na cztery i pół gwiazdki, z tego co pamiętam. Naprawdę świetnie się bawiłam, a zwrot akcji rozwalił mi głowę. Ten styl pisania Hani Czaban jest taki poetycki, taki po prostu, no, perfekcyjny. Na początku rozdziałów mamy również piosenki, już Wam pokażę. Jakby szczerze mega szacun, jeśli Hania to pisała sama, bo ja bym takich rzeczy na przykład chyba nie wymyśliła. W sensie, jakbym się postarała, to pewnie bym wymyśliła, ale tak, kurde, no mega szacun. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to dlatego są te piosenki, ponieważ jest to książka o związana z zespołem duchów. Duchy grają na festiwalu w górach. I właśnie um, główna bohaterka i jej znajomi na ten festiwal jadą. I się dziwne rzeczy dzieją. Ktoś umiera, a po paru latach umiera inny członek tego zespołu, ale w tym samym miejscu, tego samego dnia jakby miesiąca, w tym samym miesiącu. Mam nadzieję, że zachęciłam, bo naprawdę ta książka wymaga większej popularności. Przechodzimy sobie już do ostatniej książki, czyli Zawsze chodziło o ciebie od Agaty Polte. Również mam podpis, ale ciekawostka, ja po podpis byłam w Katowicach w listopadzie, yy, no już dwa lata temu, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim i ja jeszcze nie wiedziałam, że pokocham tak tą książkę. Patrzcie, ile ja mam znaczników. To jest przerażające, jakby naprawdę. E, oceniłam tą książkę pięć na pięć gwiazdek. E, myślę, że potrzebowałam po prostu takiej książki, która otula jak kocyk i którą pokochałam całym swoim sercem. Bohaterowie są przecudowni. Czemu główny bohater ma tak mało uwagi na polskim BookToku, gdzie są romantyzowani na przykład Nathaniel Shea? What the fuck? Wybierzcie sobie takiego Shane'a i go romantyzujcie, a nie. Bo to jest y, bohater, którego można po prostu, bo on jest przecudowny, on jest przecudowny dla, dla wszystkich po prostu. On jest idealny. I jeśli chcecie mieć męża książkowego, to niech to będzie Shane, a nie główny bohater z Haunting Adeline. Cała historia tej Chciałam powiedzieć Mini, bo tak ją nazywa właśnie główny bohater, ale Maybe, chyba tak się czyta jej imię, Winters, to naprawdę jej historia jest przecudowna. Pomimo tego, że są te smutne momenty, gdzie ona jest wyzywana na przykład za swój wygląd i tak dalej, to naprawdę ta historia jest przecudowna. Jest idealna do czytania właśnie w takie zimowe wieczory, ale w sumie też w lato. Ta książka jest idealna na każdą porę roku po prostu. Kocham głównych bohaterów, gdy po prostu ze sobą rozmawiają i na początku ich kłótnie, bo to jest takie dobre, to jest takie dobre, Jezu. Agata Polte, masz całe moje serce, naprawdę. Uwielbiam też to w tej książce, że jest problem na przykład gnębienia w szkole zawarty. I on jest bardzo dobrze napisany. W ogóle ta książka jest troszkę popularna na polskich bookmediach i szczerze ja bardzo to jakby lubię, że więcej osób może poznać ich historię, więcej osób może poznać właśnie te problemy, które są tutaj zawarte i tak dalej. Polecam Wam z całego serca. Zapomniałam jeszcze o jednej książce. Krótka pamięć, moi drodzy. No ale dobra. Jest to You Are My Hope i tą książkę przeczytałam w lutym, gdzieś tak pod koniec lutego mi się wydaje. I oceniłam tą historię na cztery i pół gwiazdki. Historia opowiada o Hope oraz Milesie. E, oni za dzieciaka się przyjaźnili. Natomiast Hope, czyli główna bohaterka, wyjeżdża ze swoją mamą. I przez te lata, przez które się nie widzieli, yy, oni się nadal tak naprawdę kochają. Ale gdy ta główna bohaterka wraca do tego swojego miasta, w którym spędziła dobre dzieciństwo, bardzo wręcz dobre, no to sprawy się komplikują. No i gdzieś tak od połowy książki yy, ja po prostu wylałam mnóstwo łez. No, ja po prostu nie jestem w stanie opisać słowami, jak bardzo uderzyła we mnie ta historia. Perspektywa tego głównego bohatera jest tak... Po prostu ona tak łamie serce, że to jest nie do opisania po prostu. Styl pisania Agi jest przecudowny. Uwielbiam go. Ja po prostu przez tą książkę płynęłam, ja przeczytałam ją w dość krótkim czasie, pomimo zastoju czytelniczego. Um, jest bardzo dużo takich środków stylistycznych, które po prostu dodają tego klimatu i dodają w ogóle wszystkiego w tej historii. E, te długie opisy, e, piękne porównania i tak dalej są naprawdę prześwietnie napisane. Mamy tutaj y, dwa typy rozdziałów. Jest teraźniejszość oraz y, coś, co się działo kiedyś. Najczęściej to są rozdziały z dzieciństwa głównych bohaterów. Bohaterowie, nie tylko główni, są tak dobrze opisani. Oni po prostu... No, ja sobie ich wyobrażam, że oni po prostu chodzą <laughs> gdzieś po tej planecie. Oni są tak dobrze opisani. Nie ma bohatera, który by na przykład nie miał osobowości. Wszyscy bohaterowie, wszystkie postacie, nawet te najmniej ważne, one po prostu mają jakąś swoją osobowość, mają ten charakter i naprawdę to jest super. Na zakończeniu wylałam mnóstwo łez, złamało mi serce, ale uważam, że to zakończenie było idealne do ich historii. Przepraszam, że to tak zabrzmiało, ale ja ogólnie jestem osobą, która na przykład y, lubi mm, nie do końca szczęśliwe zakończenia. I jeśli zakończenie jest smutne, ale na przykład pasuje do historii, no to to mi się podoba. Myślę, że opisałabym tą książkę, że otula jak taki ciepły kocyk, pomimo tematyki i pomimo ym, takiego bólu, który się znajduje w tej historii, naprawdę ta książka stała się dla mnie takim komfortem. Bardzo często wracam myślami do tej historii i nie może ona mi wyjść z głowy. Babcia, chyba Hope, tak, babcia Hope jest tak świetnie wykreowana, moi drodzy. Ona słucha Beatlesów, ona jest taka, no super jest po prostu, jest super postacią i naprawdę, no to jest chyba moja ulubiona postać. Plot twist, który jest zawarty, chodzi głównie o właśnie tego głównego bohatera. Jest dla mnie był naprawdę bardzo dużym zaskoczeniem. Totalnie się tego nie spodziewałam, że tak ta historia się potoczy i totalnie się nie spodziewałam, że taka prawda wyjdzie na jaw. Nie chcę tutaj zdradzać, jak coś, to jest to napisane w sumie, e, tak jak powiedziałam w opisie, że po prostu ten główny bohater ma jakąś tajemnicę, o której właśnie Hope się dowiaduje.
No, oni nie są do końca dzieciakami, którzy byli w dzieciństwie. Oni dorośli, oni e, mają już tam swoje e, problemy życia codziennego, e, tak samo Hope, tak samo Miles, ale mimo wszystko to ja sobie wyobrażam ich jako takich właśnie dzieciaków jeszcze, którzy, no, oni są przesłodcy. Oni są przesłodcy po prostu. Ja bardzo Wam polecam. E, I też patrząc na właśnie styl pisania Agi, jak bardzo się zmienił na dobre, to no ja jestem pod ogromnym wrażeniem, bo na przykład czytałam Nie będzie z tego happy endu, taka żółta książka, tutaj Wam wkleję okładkę od Agi. I ten styl pisania był bardzo dobry, natomiast tutaj o wiele jest lepszy. Tamtą książkę również Wam polecam. Chyba ją oceniałam na albo trzy i pół gwiazdki, albo cztery gwiazdki, nie pamiętam. Pamiętam, że miałam tą książkę do współpracy, ale chyba był to w formie elektronicznej, w sensie, że e-book. Tak mi się zdaje.
Możecie się również pochwalić, co Wy przeczytaliście w styczniu oraz w lutym. I mam nadzieję, że zachęciłam Was do przeczytania jakiejś książki. To tyle, ja życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!